Hejka, przepraszam za tego długą przerwę, ale miałem problemy z komputerem, tak samo jak i z nauką. No ale oficjalnie powracam. I to, co pierwsze sprawdzimy, to oczywiście ikony, więc ikony były w ogóle, teraz jest dużo dodane w tej nowej aktualizacji 2.2, więc to, co możemy zrobić, to już było dawno, to też, no. Więc tutaj się zaczyna nowe. Więc tutaj można zobaczyć, że jest tak. Twitch, Discord, jakiś GameCube można powiedzieć. Tu od tych, jak to ma? Od tych jego gier, jak pamiętam, tak, on miał jeszcze inne gry, przed Geometry też i... Nie wiem, nie grałem, więc nie wiem, jak to jest, ale mamy kolejne, czyli tu jest jakaś piącha, oczywiście. No ale można powiedzieć, że no nawet spoko. O, to jest bardzo ładne, nie powiem, że nie, to jest bardzo ładne. <laughs> Dobra, to co mamy? <laughs> Tu jakiś ten... Ej, ten jest spoko nawet, ten jest spoko. O, i ten też, ty co jest? O, fajne ikony. Dobra, teraz mamy oczywiście... Kurde, to był Wave czy... A sam nie pamiętam, dobra. Więc to co mamy? Mamy, to już było, a nie, tego na pewno nie było. To jest fajne. Kałach normalnie. <laughs> Dobra, tu mamy, ej, to jest spoko, banana. Coś. Miecz, ej, miecz też jest spoko. No i to, ej, to też jest spoko. Ale ja to se użyję tej chmurki, bo jest bardzo fajna. Dobra, więc tutaj mamy teraz Spike'a, tak, Spike'a. Mamy, to jest spoko. No, spoko, dobra. Mamy kolejny tu. Nawet są fajne. A dobra, zostanę przy tym. A tu mamy to i tu się zaczyna nowe. Tu jest. Ale to walone, ty co jest? Ej, ale to jest super, to jest super. Tutaj już mało jest. Tego nie biorę. <laughs> Którego to można by było wziąć? Nie wiem, nie. O, tego wezmę. Chmurka fajna. Dobra, teraz tu. Tu teraz, bo tu chyba jeden slot był tylko z tym. Lub dwa. Nie, jeden. I co tutaj mamy? Mamy magnes. Kursor. To sobie wezmę. To sobie wezmę na stówę. Dobra, i teraz mamy roboty. Jakichś tutaj fajnych robotów tutaj nie ma. Zostanę przy tym może. Albo nie, albo są jakieś nowe fajne. Znaczy no są nowe, no <laughs> dziwiste. Ej, ten jest spoko, dobiorę tego. I oczywiście Spider jest. W końcu dali jakieś nowe Spidery. Dobra, więc co tu jest? Ten jest spoko nawet. Ej, ten jest bardzo fajny. Ten mi się podoba akurat. No nie ma tu jakiś fajny, biorę sobie ten tylko. Oczywiście nie pamiętam, jak to się nazywa. Po prostu helikoptery. Albo nie, czekaj, jak to się nazywa? A, swing, dobra, swing. Dobra, więc swingi, no są to bardzo fajne. Na telefonie ogarnąłem, jak się je kontroluje i na pewno sobie wezmę ten, jest bardzo fajny. Dobra, i to jest w platformówkach? Tak, to jest w platformówkach, więc o, sobie ten wezmę. Tu... Nie wiem, co ja teraz aktywowałem w ogóle, ale dobra. Explode, boom. Dobra, bierzemy boom. No i dobra, i oczywiście nowe to też. Przechodziłem na telefonie, więc wiem, jak to się przechodzi, no ale co, zaczynamy. Jeszcze podkoszę sobie, żebyście wysłyszeli. Dobra.
Geometry Dash.
Łe. A, dobra. Fajnie, że mnie nie kliknęło w ogóle.
3, 2, 1. Geometry Dash.
Ale fajna ta chmurka, ty! Ej, kolor się zmienił. Robocik też fajny. Dla mnie bardzo spoko mapka. Tylko szkoda, że tylko jedna, jeśli chodzi o takie normalne, ale mamy jeszcze... Jest, gdzie idę. Tower! Where do you think you're going? There's nothing over there. That place has been abandoned for years. We can take a quick look if you want, but we can't stay long. Rubber <laughs> Officer is watching. No i dobra, mamy tu. We left the lights on. I got a bad feeling about this. Dobra, więc tu wchodzimy. Opa, dobra. A, strzałkami, dobra. Lecimy. A, no i dobra. Tyle z naszej przygody. Dobra. Op. Checkpoint. Dobra. <laughs> Gdzie? Opa. Bierz to. Dobra. Hop. Opa. Dobra.
Jak ja tego coina wezmę? Nie wezmę tamtego. Nie. No, myślałem, że to chodzi. My to gramy, żeby wygrać, a nie żeby coina zbierać. O, dobra, git. O. Hmm? Widzę cię. To dobrze. <laughs> Dobra, lecimy. O. A. No i nie będzie trzech coinów. Nie? A. The Tower. Dobra. Lecimy kolejne. Hop, hop, hop. Dobra. Nie, dobra. O. Reklamy słuchać, to przepraszam. Co ty tak? Ja mogę uratować? Tam coś jest. Czyli przez to? Tak. A. Nara. Daj to. Dobra. A. Dobry. O nie, to jest tam, gdzie się pojawiło ten Fire in the Hole. Na TikToku widziałem to. A wtedy to nieźle było popularne w sumie. A bo tu kolce są z tyłu, ty! Czy na dole? Daj to? O kurde, mam przewalone, mam przewalone. Dobra, jest. Daj mi spokój. Ty, ty, ty! Porozmawiajmy o tym. Nie wiem, gdzie skoczyć. O dobra.
O. Za pierwszy razem, ty, co jest? I to. Dobra. Uciekliśmy. The Sewers. Dobra. O, no dobra, fajnie, dzięki. The Cellar.
You shouldn't be here.
Nie powinienem tu być, ale będę. O, no, jednak nie powinienem tu być. Ty palimy speedruna. Pop. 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 No, aha. Ja. Co? Nie będę, nie będę. Nie przeskoczę, ty. O, dobra.
I'm warning you.
A dobra, bo to podświetla się, okej. Nie! Nie, nie, ja. Dobra, dobra. Spokojnie, S, S, S. Dobra.
You dare defy the Lord of Darkness? How bold of you, peasant. Your power is meaningless.
I tu coś jest, zobaczcie.
Another time.
Nie! Ja tego nie podnoszę, ty. Może? No. Papa, przepraszam. Nara. O. Proszę, jest. Jupi. O. Dobra. To jest your. O. Final boss? To jest Secret Hollow. Jest!
A speedrun, pa, pa, pa to, pa to! I koniec gry. O. Jezu, jak się przestraszyłem.
Intrusion detected.
O! No się coś wyświetla. No właśnie. Cześć. Dzięki.
Ah, welcome.
O, cześć.
Welcome.
Nie, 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 nie! Czy... O. Yippee. Nie ma. Oho. Zachciało, kurde. Nie, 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 nie. Dobra, dobra, git, git. Ej! Zostaw mnie! Pa, pa. No, patrz to, patrz to. Pa! Ja to wszystko na szybko robię, co nie? Dobrze, że mi się to udaje. Pa, pa, pa. A? The Cursed Stone. Ej! Nie? Czy co? O! A. Jezu. Te zielone mam wchodzić, dobra. Tylko żeby nie zostać od tego też. Dobra, dawaj. Okej. Ja! Aha! Kościół!
Jezu, myślałem, że to ten. O. Ej! Chory jesteś, gościu! A! Dobra. Nie! Oho! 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 Chill, bro, chill! Nie! Zwaliłem, zwaliłem, zwaliłem. Jest! Jest! S, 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 S! A! Aha. Jeszcze by się tak O, znaczy... O. Jak ja to nie umiem zrobić? To... The Secret Hollow. Hollow. 8 Jezu.